Bracia, Chrystus, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stając się podobnym do ludzi. A z zewnętrznej postaci uznany za człowieka uniżył samego siebie, stając się posłusznym aż do śmierci, i to śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg go nad wszystko wywyższył i darował mu imię ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich i ziemskich i podziemnych, aby wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca. Chociaż chwała Jezusa jest nieskończona i niewyobrażalnie wielka, to jednak rozważanie jej przynosi ogromną pociechę i nadzieję dla każdego z nas, a równocześnie mobilizację. Zwłaszcza jeżeli robimy to równocześnie spoglądając na uniżenie Chrystusa. To uniżenie także jest wielkie i jest większe niż kogokolwiek z nas. Również pogłębianie zrozumienia uniżenia Jezusa w kontekście Jego zmartwychwstania ostatecznego przynosi wielką siłę. To właśnie tam jest ukryta moc krzyża. Właśnie tam jest ukryta moc Chrystusa. Rozważanie tego uniżenia przynosi siłę, ażeby móc przejść przez własną śmierć. A w związku z tym nie ma takiej trudności w naszym życiu, które mogłoby się ostać wobec potęgi uniżenia i wywyższenia Chrystusa, jeżeli jesteśmy z Nim zjednoczeni. A jesteśmy z Nim zjednoczeni na kilka sposobów. Po pierwsze, jesteśmy ochrzczeni w Jego imię. Po drugie, wierzymy w Niego i wyznajemy Jego zmartwychwstanie. I po trzecie, mamy możliwość pogłębiania naszego rozumienia, naszej wiary i naszej miłości do Pana. Znakiem zaś zwycięstwa Chrystusa jest krzyż. Dzisiaj jest święto podwyższenia krzyża. Niech krzyż będzie zawsze wywyższony w naszym sercu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.